<laughs> Mateuszek, Piotruś chce spać chyba. Mateusz? Też połóż się tak jak Piotruś. Nie masz czasu, nie? Ej, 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 ej. <laughs> Piotruś, broń się. <laughs>
Tutu.
Kuku. Powiedz kuku. Kuku. Powiedz. <laughs> Tutu.
Tutu.
Kuku. Kuku do kamery. Kuku. <laughs> Co ten mały tam opowiada? Zaraz będzie wcinał buty, uwaga. Trzeba mu zabrać, żeby nie jadł. Mateusz. O, dziękujemy, Piotruś. Tego się to trzeba zabrać, bo tego się nie je. Mateuszek. Czekaj, położymy. Położymy tutaj. Tu połóż. O. No sprawdź, które są twoje, Piotruś. Które są twoje?
To są moje.
To są twoje. <laughs> A kuku! Chłopaki, a kuku! Mateusz, Piotruś, Piotruś, ostrożnie z tą nóżką. Piotruś, usiądź normalnie, tak? No uś, usiądź. Co, mam zabrać Mateuszka?
Tak.
Dobra, już go zabieram.